I tutaj teraz trzeba... To jest taki, wiesz, super zwykły, tani latawiec z Aldika.
Hmm. Taki amatorski bardziej, nie?
Tak, to nic, nic specjalnego, taki za dziesięć euro. O. No.
Wiatr dzisiaj doskonały.
No na latawca akurat. Kurde, jak tego szkoda tego śmigła. Tak mi szkoda. Zobacz, wiocha. Widziałeś kiedyś, żeby dzieciaki latawce puszczali?
Właśnie nie, niestety.
No, skandal, nie?
Tak.
A do kolonii pojedziesz nad Renem, co najmniej czterdzieści pięćdziesiąt latawców w powietrzu widzisz, nie? Zawsze ojciec z dzieciakami, czy dzieci, czy tam dorośli przychodzą z tymi latawcami, bo, bo to jest frajda dla wszystkich, nie? Te krótkie linki. Patrz. No teraz musisz mi pomóc wystartować go. Teraz dawaj go do góry. Ja muszę terenu złapać. To z tym wiatrem jest trudno, wiesz, bo jest raz, a raz nie ma.
I ty tak manewrować umiesz?
Tak.
Świetnie.
Bo to ciągniesz jedną linką czy drugą i wtedy on skręca w tą stronę, nie? A jak nic nie robisz, to widzisz, stoi, nie? A jak go ciągnę w ledno, to już leci w drugą stronę.
No. Zbierają, rozmawiają. I też takie rzeczy to są.
Ja tutaj dzieciaków, sąsiadów zapraszałem na latawca, to ani razu nie przyszli.
No gdzie no?
No i chodźcie, popuszczacie sobie latawca, naucza was, to są sterowane latawce, to, tamto. No ani razu nie przyszli, boją się, czy tam, nie wiem, mama zabroniła.
Obiadek familiady wystarczy.
No. I na podwórku patykami się bawić.
<laughs> Tak.
I teraz w drugą stronę linkę odkręcić. O, wiatr. H.
Sznurki trzeba by trochę dłuższe założyć.
A to już jest maks, tak?
To już jest mak. Wiesz, to też jest y, może ze względu bezpieczeństwa, że jakby piorun strzelił czy coś, to żeby po tych sznurkach, jak ktoś puszcza sobie latawiec, wiesz, y, deszczowy dzień,
Mhm. A bywały takie przypadki.
no, to dlatego te sznurki są nie za długie. Wiesz, bo to wszystko ma swoje przepisy i chodzi o bezpieczeństwo. Jakby kogoś, wiesz, piorun przez latawca zabił, to firma odpowiada.
Tak.
Tam jest prawo. A kiedyś się bawiłem takim latawcem mojego kumpla, ale on za, za tego latawca dał pięćset marek.
Mhm.
To masz specjalny pas, taką śrubą specjalną przykręcasz się do y, linką do ziemi i wtedy ten latawiec się nosi prawie, wiesz. Gdyby nie ten pas i, i przykuty do ziemi, to by cię mógł zabrać.
To musi być duża rzecz.
No, taki wiesz, i przy odpowiednim wietrze to on ma taką siłę, że trudno go utrzymać.
No tak.
I cię podnosi wręcz, nie? Patrz, jak poszedł. No. Ten to ma, wiesz, nie wiem, czy ma trzydzieści zero trzy metra kwadratowego powierzchni. Tak myślałem tutaj zorganizować, wiesz, święto latawca, nie?
O, to jest ciekawe, no dobry pomysł.
Dla międzyrzeckich dzieci, nie?
Tak.
Tylko wiesz, musiałby mieć parę latawców, bo jak przyjdzie, wiesz, dwadzieścia trzydzieści dzieci z rodzicami i jeden latawiec, to do bani, nie?
<laughs> To trzeba mieć trzydzieści, bo pięć od razu popsutych będzie po pierwszym dniu.
No, no nie, wiesz, parę na sprzedaż by trzeba mieć, że tak, ze dwa do puszczania, takie, wiesz, ze dwie osoby, które by tak trochę instruowały, a później dzieciaki tak, tata kup, nie?
Tak. Zaszczepić taką pasję w dzieciach, tak.
No,
Teraz to tylko przed komputerem siedzą i nawet na, na śmigusa dyngusa nie wychodzą.
no, no, nie, nie, no teraz już jest taka, wiesz, zanik towarzyskiego życia.
No już kompletnie, tak.
Ja pamiętam, jak ja byłem dzieciak, to, to mnie na łańcuchach w domu nie mogli utrzymać.
<laughs> Tak.
Ja byłem non-stop na podwórku, tam bawiliśmy się w Indian, w Palanta, co to tam za gry nie były, wiesz.
Tysiąc rzeczy. Kapslami yy, tory porobiliśmy i kapslami się wyścig robiło. Strykało się palcem w kapsla, nie?
Aha.
O, o. Obcierka, ale uratowałem. I przeszkody się na tym torze robiło, że trzeba było tym kapslem sztryknąć do góry, żeby przeszkodę, jak z toru spadł, to punkty karne jakieś tam. No były różne zabawy. A teraz, kurde, wiesz, nie ma żadnych zabaw, tylko każdy ma swojego y, komputerka.
Podłączony jak pod respirator pod ten komputer.
I później, tak, i później idziesz, patrzysz, małolaty siedzą, nie?
Mm.
Trzy czy cztery i każdy w swoim telefonie grzebie.
<laughs> Tak.
Jeden obok drugiego siedzi i każdy w swoim telefonie grzebie.
<laughs> Rozmawiają.
No i jedna wyjęła ten tablet i, i taka dumna z tym tabletem. Druga tak patrzyła na nią zazdrośnie. Ja mówię, dziewczyny, co, ryby łowicie?
<laughs>
Tutaj? A one nie, tego tu patrzymy w tablet. Ja mówię, i co tam, ryby oglądacie w tym tablecie, czy co tam oglądacie? No nie, tamtego, nie? To myślę, Boże, taka bieda. Ale teraz jak tak obserwuję, wiesz, z perspektywy czasu, nie wiem, czy widziałeś, kiedyś był taki serial Izaura.
Nie, no jest tak, było, ale nie oglądałem.
No, ja też może raz mi się zdarzyło obejrzeć u kogoś tam. To taka historia o takiej niewolnicy. O, wiesz, Izaurze. Ja myślę, że oni to puścili, a to tam dwa tysiące odcinków, wiesz? Ja myślę, że oni to puścili, żeby ludziom świadomość niewolnicy wprowadzić w mózg. I oni teraz wszyscy tak się z tą Izaurą utożsamili i wszyscy szczęśliwi.
Utożsamili.
No. Jak nie policzysz, w którą stronę, później nie wiadomo.
Tak, ty jesteś pilot.
O, teraz chyba.
Umiesz manewrować, jak pilot jesteś, to nic dziwnego.
No. No nie, to jest bardzo proste. Tylko że jak go skręcisz, to później nie wiesz, w którą stronę te linki są skręcone.
Tak.
I musisz go w drugą stronę. O, widzisz, tak, tak, dwa razy i teraz dwa razy. O!
A, wybrnąłeś ładnie.
Ale. O, teraz go rozkręciłem.
Chcesz trochę posterować? No chodź, przejmiesz to teraz. Tylko wyłącz kamerę. Tam.
Dobra.
Najpierw stań przede mną. O. Trzymaj to, żeby ci się nie rozwijało. O, rozluźnij się.
Okej.
I teraz powoli sobie... Poczekaj, niech wiatr przyjdzie, nie?
No.
I teraz patrz. W prawo, w lewo.
Aha, rozumiem, no.
No. W lewo, w prawo.
Czekaj, bo to się chyba poplątały.
To nie szkodzi, to w powietrzu go rozkręci.
Aha.
To teraz, żebyś prosto do góry.
Dobra.
Musisz się troszeczkę rozluźnić, bo jesteś cały czas spięty.
Dobra, dobra. Muszę te linki roz, roztegować.
No bo one są, wiesz, jedna krótsza, druga dłuższa. To musisz to...
O.
Weź sobie, zawiń tą niebieską trochę.
Aha.
Bo chcę w końcu sobie łóżko zbudować, wiesz?
Mhm.
Moje łóżko, bo ja nigdy nie miałem własnego łóżka. Zawsze łóżko było gdzieś albo kupione, albo czyjeś, albo coś. A teraz chcę sobie z takich bali właśnie zbudować łóżko, nie? Muszę to jeszcze okorować, oczyścić, oszlifować. To będzie długi proces, ale myślę, że do końca roku łóżko będzie, nie?
To na tej, tych dwóch będzie się spało, czy jak to będzie wyglądać?
Nie, to będzie najpierw rama, nie? O. I idealnie materac tu będzie wstawiony.
Aha.
I ta rama była, będzie z tych połówek, nie?
Aha, tak.
Skręcona. I później tu nóżka, tu nóżka, nie? No jeszcze nie wiem dokładnie, jeszcze tej wizji nie mam. Ale to będą boczne części tej ramy. Bo mam taki materac, metr trzydzieści pięć na dwa metry. Wiesz? I to będzie ten materac tutaj wstawiony tak, wiesz, żeby idealnie pasował, bo on jest gruby. Taki gdzieś gruby ten materac jest. On będzie trochę tu wystawał, nie? To starosłowiański system ochrony przed złymi energiami. Podobno przed chrześcijanizmem. Tak nasi prapradziadowie chronili swoje zagrody przed złymi energiami, dusza, demonami i innymi, nie? Podobno.
To podkładamy jeszcze, czy?
Ja wiem, może teraz tylko to tutaj.
Nie, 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 już tu stoi, już teraz nic. Wiesz, kurde, to, to nie jest bezpieczne takie, bo ludzie myślą, że to jest wkopane na pół metra.
Też tak myślałem.
No, a to jest, wiesz, oprzeć się o to nie wolno. Chociaż te wichury nie przewróciły tego. Mimo to, że były niezłe tu wichury. I tutaj na tym jest ptak od Cegielskiego. Tadeusz Cegielski, tu teraz nie ma, ale tu było T C chyba.
No, coś widać.
Widać?
Coś tam było.
No zgniło wszystko. Tadeusz Cegielski to jest polski rzeźbiarz żyjący w Hamburgu. I on to wyrzeźbił. W Kolonii był taki kiedyś dzień. I tam dużo różnych artystów było i on też tam był. Miał piękne rzeźby z drewna, nie? Jak dziś pamiętam, Tadeusz Cegielski się nazywa. W internecie możesz chyba go znaleźć.
A z tym kamieniem co?
A ten to jest... O, ja go tam wytoczyłem. Niech na razie tu będzie. Sunia, tylko tu nie ma kopania. Bo się na ciebie przewróci i ja nie chcę, kurde, żeby ty krzywdę miała zrobioną. No tu teraz chcę zrobić ramę. Jeszcze kamienie zabrać stąd i ramę zrobić. Bo teraz na dniach może mi ten przywiezie kostkę. Takie cegły, co cała Holandia z tych cegieł zbudowana jest.
Aha.
Ulice, drogi, wszystko. Wypalane cegły, nie? I z tego on mi tak, na, wiesz, bo ja chciałem zrobić z akacji na takie, wiesz, piętnaście centymetrów. To się nazywa po niemiecku Speckstein. Po polsku też na pewno ma jakąś nazwę, ale możesz go paznokciem rzeźbić w nim.
Hmm.
On jest bardzo miękki. Wiesz, możesz normalnie, patrz, o, paznokciem skrobiesz. Tu mam pieski dwa wyrzeźbione przez taką artystkę. Z tego kamienia.
Tak, widziałem, widziałem.
No. Pieski są fajne, nie? Ten jest jeszcze surowy. Lekki nie jest. No, stoi.
Jak?
Windhund, czyli pies wietrzny. To są saluki się chyba nazywa inaczej, nie? Saluki to są arabskie psy do polowania. Wiesz, zobacz.
Tak.
One są szczupłe, długie i bardzo szybkie. To Araby używają do polowania na jakieś króliki. Yy, króliki yy, jakieś pustynne czy coś. O, tu jest, widzisz jaki ładny?
Tak.
Windhund.
Świetnie. I to jest z tego materiału takiego?
To jest z tego kamienia, nie?
Hmm.
Chodź go gdzieś położymy na ten słupek. Ale on się przewróci.
Tu muszę zabrać ten kamień. Albo go oczyścić. Bo jak ktoś mi będzie tu kosiarą chodził, to on mi kosiarę zniszczy od razu. Bo wjedzie na kamień i po kosiarce. Już mi jeden, wiesz, kosiarę załatwił za dwieście pięćdziesiąt złotych szkody. Taki rudej gośki syn.
Niech domu pilnuje.
No. Tu chyba coś rosło, mi się zdaje. Co?
Co mówiłeś?
Do pszczółek. Zobaczymy. One jeszcze chyba latają. No.
Przeniosłeś, widzę, więc.
No, no, to wiesz. Tu dużo pracy było, bo tu musiałem wyciąć. Najpierw dżungla była, aż tam pod, aż, aż, aż tam pod rowery, pod tamto drzewo. To była totalna dżungla, wiesz, o tak jak tutaj, tylko jeszcze gęściej.
Mhm.
Wiesz, o tak jak tu, tylko aż dotąd. To wszystko wykarczowałem. I teraz już jest ładne miejsce. Tam można ogród zrobić. I tu już pszczółki latają. No. Tu popatrz, ziemi nasypałem też. To jest spod hangaru ta ziemia. Któregoś razu to będzie cała ściana winogron. Cała ściana winogron. To będą przepyszne porzeczki. Naturalne. W tym roku nie bardzo, ale patrz, są żywe. To rośnie, jak się przyjmie, mam nadzieję. Chodź, zobaczymy tam jeszcze do hangaru. Tu mam jakieś farby, wiesz, walniemy może na dniach yin-yang tutaj na tym.
O, też dobry.
Tu chcę walnąć taki duży yin-yang, wiesz?
Tak, tutaj i ta flaga i to będzie dobrze korespondować.
No. No widzisz, tu jest ten maszt pomocniczy, ale zgnił.
Mhm.
Tu trzeba zabrać, pociąć, wyeliminować. Już wiem, jak to zrobię. Tu zaczepić gdzieś sznurek, czy za to.
No.
To jako punkt centralny. Tu flamaster na końcu sznurka i po prostu pojechać, nie?
A, tak. No, to... Pewnie.
Naokoło. A tutaj z boku swastyka. A z tej strony <laughs> ten tryzub <laughs> ukraiński.
<laughs> Tak.
A E P.
Albo oko.
<laughs> Albo oko, oko tego.
Muchę oko.
<coughs> Z dolara.
<laughs> Piramida już jest.
Tak, iluminatów.
Kurde.